Hej, ja jestem Dominik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś mamy kolejne podsumowanie miesiąca, czyli nowości słodyczowe z lipca. Powiem szczerze, że widzę je już na stole i o dziwo w tym miesiącu nie jest tego aż tak dużo, ale, słuchajcie, to jest kolejny miesiąc z kolejnymi zaskoczeniami typu Jammers. Jak wiecie, zawsze je testuję po prostu w tych odcinkach, to jest największy fan, więc do tego przejdziemy sobie troszeczkę później. Zaczniemy od innych rzeczy, a jeżeli taki odcinek wam się podoba i chcecie więcej podsumowań miesiąca, to zostawcie suba i łapkę w górę. Dobra, słuchajcie, także zaczniemy sobie od żelek Haribo. Żabka posiada żelki Haribo, które są o smaku mango. W ogóle w wakacje mango i kokos to jest po prostu najpopularniejsze smaki, jakie można znaleźć w spożywce. Naprawdę nie wiem czemu. I powiem szczerze, że tego jestem mega ciekawy i chciałem je bardzo przetestować, także mogę to zrobić.
Ile?
Otwieramy.
8,99.
Ile? W każdym razie mango. O Jezu, pachną idealnie mango. Pachną jak moje przyszły produkt mój. Boże. Jeżeli chodzi o konsystencję, to powiem szczerze, że ja wolę, kiedy żelki są trochę bardziej miękkie. Te są dość twarde, ale Boże. Oh my god. To wygląda prawie jak mango. To nie jest obłędne. Powiem szczerze, że jestem mocno zaskoczony, bo miałem wrażenie, że tego mango prawie nie będzie czuć, a smak jest obłędny i nie wiem, czy to nie są moje ulubione żelki Haribo na ten moment. Naprawdę. Uwielbiam je, są pyszne, nie mam do czego się przyczepić. 5 na 5 i totalnie polecam, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to zróbcie to. Są obłędne. Dobra, przechodzimy dalej i tym razem mamy, uwaga, Mentos Fanta. Mentosy, które zrobiły kolaborację z napojem i jest to o smaku pomarańczowym, no bo jakby Fanta jest pomarańczowa. W każdym razie powiem szczerze, że mam wrażenie, że oni tutaj przyłożyli się dobrze do tego i że zrobią to tak, że będzie czuć to totalnie jak napój, a nie jak po prostu pomarańczowy Mentos. Także otwórzmy, przetestujmy. I słuchajcie, takie Mentosy Fanta możecie znaleźć w Żabce. Wyglądają super, mi się podoba to opakowanie, jest bardzo proste, widać, że to Mentosy, widać, że to Fanta, jakby nie ma do czego się więcej przyczepić, także uwaga, otwieramy. Okej, w środku są totalnie pomarańczowe, nic tutaj mnie nie zaskoczyło, wyglądają one o tak. No ładne, fajne, wszystko git. Także uwaga, próbujemy.
Pomarańczowy Mentos.
Miałem totalnie tak, że moim zdaniem był to po prostu pomarańczowy Mentos, ale jak go połknąłem, tą końcówkę, ostatni taki gryz, to został mi posmak tak, jakbym wypił Fantę. Serio. To nie jest taki uczuć. <laughs> W momencie, kiedy połknąłem, to nie jest taki aftertaste, że zostaje wam, jakbyście wypili sok pomarańczowy, tylko jakbyście wypili naprawdę Fantę. Wiecie, że od żucia się robi szczena. Moim zdaniem jest to całkiem dobrze odtworzone. W każdym razie bez szału. Ja bym dał takie 3 na 5. Zgodzisz się, Kasia, ze mną?
No.
Takie jest okej, jest coś nowego, ale nie ma w tym w ogóle szału. Po prostu.
Dobra, moi drodzy, czas na kolejne żelki. I są to żelki Tiger, więc wydaje mi się, że one w sobie będą miały troszeczkę kofeiny, żeby to był, wiecie, taki boost energetyczny. I są one o smaku zielonego, kwaśnego jabłka. Opakowanie ma 50 gram, więc tutaj w całym opakowaniu jest 160 kalorii, 0 tłuszczu, węglowodany 37 gram, cukry 24 gram, białko 3 gram, sól 0,1 gram. Nie rozumiem. Czyli są to żelki Tiger, ale nie mają w sobie nic z Tigera. Czy ja dobrze rozumiem? Jest tutaj narysowane takie bateria, że jakby powinno dodać nam to energii. Jest jelly shock, jest czaszka, jakby to nie działa na to, co powinno działać. W sensie, no wydawało mi się, że jest to po prostu energolek w żelku. I teraz jestem trochę zawiedziony. W każdym razie przetestujmy to. Uuu. Jezu, one pachną jak żelki jabłkowe z Lidla, te takie pierścienie. Omega. Wygląda to tak w środku. Są dość zwykłe, proste, zielone żelki. Nie mają jakiegoś super kształtu. O, mają takie jak malinki trochę, tylko bez tej posypki. Więc powiem szczerze, że jeżeli chodzi o kształt, spodziewałem się czegoś lepszego. Są sporo większe niż Haribo Mango. W każdym razie smakują po prostu jak żelek o smaku jabłkowym. Jest trochę kwaśny, ale tak nie na maksa. Powiem tak, osobiście mi bardzo smakują, bo ja lubię żelki jabłkowe. Smakują totalnie jak te z Lidla, ale jeśli miałbym kupić, to kupiłbym o wiele większą paczkę właśnie tych z Lidla niż to, bo to jest naprawdę małe, bo to jest tylko 50 gram. A 5 zł za taką małą paczkę to wydaje mi się sporo. Całkiem. Serio. Więc jak dla mnie 3,5 na 5, bo było na pewno lepsze niż to, co przed chwilą testowaliśmy, czyli Mentosy. I lecimy z kolejnym nowym produktem, troszeczkę bym powiedział internetowym, ponieważ są to batony Fame. Jak wiecie, ostatnio pojawiły się też w sklepach batony Kizers, które już testowałem i to jakoś wydaje mi się bardzo podobne, ale z tego co wiem, nie robiła tego ta sama osoba, więc spodziewam się, że batony Fame'a będą smakować inaczej niż Kizersy i to nie będzie to samo. W każdym razie są one dostępne w Biedronce i jest to, uwaga, Fame MMA Federation Official Chocolate Wafer. Wafer? Wafer! O smaku czekoladowym. Okej. Czyli co, jest to po prostu... Co, o, tu jest opis. Słuchajcie, to trzeba po prostu szukać opisów z tyłu. Mamy napisane tutaj, że jest to wafel z kremem kakaowym oraz nadzieniem o smaku czekoladowym w czekoladzie mlecznej. Czyli sama czekolada. Okej. Ja generalnie średnio przepadam za tak mocno czekoladowymi batonami, aczkolwiek są wyjątki takie jak bajeczny. Love it. Więc uwaga, tak to wygląda po wyjęciu z opakowania. Bardzo zwyczajny, klasyczny baton po prostu. Jest calutki w czekoladzie. No i nic więcej o nim nie mogę powiedzieć, więc przetestujmy. Jak smakuje baton za 3 zł? W środku, jak widzicie, jest bardzo dużo wafelka, a na górze jest taka warstwa czekoladowa. No i wszystko jest oblane czekoladą. Jest dobry, jest bardzo w porządku. O dziwo, mimo iż czytając miałem wrażenie, że będzie to sama czekolada, to ta warstwa wafelkowa jest na tyle spora, że nie jest aż tak słodkie i zapychające, że mam ochotę nie dojeść po prostu. Jest serio okej. Ale jest taki prosty, zwykły, czekoladowy. Jakby nic nie mogło tu pójść źle. Więc powiem wam tak, jeśli chodzi o baton Fame, jest dla mnie on okej, jest dobry, nie mam za bardzo do czego się przyczepić, ale jest po prostu zwykły, czekoladowy. Nic tam wielkiego się nie dzieje, więc taka czwóreczka, nie? Że jest dobrze, mogło być lepiej. 4 na 5.
I teraz czas na kolejny produkt, który akurat mnie bardzo zaskoczył i nie mogłem się doczekać, aż go przetestuję, ponieważ jest to kolejny produkt od QUEBO, a dokładnie z jego marki Misty, gdzie tworzą różne ciekawe rzeczy japońskie, głównie z tego co się orientuję. I tutaj mamy właśnie kolejny deser japoński i jest to mochi, ale słuchajcie, żeby nie było tak zwyczajnie, to jest to mochi w formie lodów. Ja generalnie, jeżeli chodzi o mochi, mam takie dziwne mieszania nastrojów, wahania nastrojów, <laughs> ponieważ nie do końca mi one smakują, ale oglądałem też ostatnio film Agnieszki, gdzie mówiła, jak powinno smakować idealne mochi albo jak powinno wyglądać. Generalnie mochi jest całkiem spore, jest to ciasto ryżowe, które powinno być ciągnące i mięciutkie jak taka gąbeczka, no a w środku jest zazwyczaj nadzienie. Tutaj zamiast tego nadzienia mamy lody. Lody o smaku mango. Po prostu idealne kombo. To jest normalnie jakbyście mieli żelki Haribo, które były pyszne, tylko że w formie mochi i jeszcze z lodami. I generalnie zaskoczeniem dla wielu może być to, że jest mochi w formie lodów. Dla mnie to już nie jest zaskoczenie, bo akurat będąc ostatnio w Stanach, miałem okazję spróbować czegoś takiego, to nam Lena pokazała. Bo no, kiedyś mi się kojarzyło, że mochi to są tylko te właśnie ciasteczka, jakby jecie je normalnie, nie że z lodówki. A tutaj mamy z zamrażarki lody w środku i to właśnie próbowałem w Stanach i powiem szczerze, że mi smakowało bardziej niż normalne takie zwykłe ciastko. Że w formie lodów jest to dla mnie ciekawsze. No i co najlepsze teraz, doczytałem właśnie, że są one wegańskie. Wegańskie mochi. Moim zdaniem super cool. Właśnie doczytałem skład i tutaj jest napisane, że jest to sorbet mango, więc też dlatego jest pewnie wegańskie, bo nie ma tam mleka. W każdym razie jest aż w 42,5%. To jest 50% ciasta, w sensie 50% sorbetu i później macie jeszcze jakby tylko trochę ciasta ryżowego. Naprawdę bardzo dobry skład. W sensie opakowanie jest też obłędne, jakby totalnie to jest produkt perfekcyjny, więc miejmy nadzieję, że będzie on też perfekcyjnie smakować. Tutaj jest napisane, że jak to się wstawi ready in 10 minut, że co, że 10 minut trzeba poczekać, aż się wyjmie to z tego? Jest napisane ready in 10 minutes. Okej, czekam. Okej, minęło 10 minut, więc możemy otwierać. Uwaga, klikamy tutaj, open here. O, o, o. Okej, uwaga, wysuwamy mochi. Wyglądają totalnie jak te mochi, które jadłem w Stanach. Naprawdę, wyglądają identycznie. Są potężne, wyglądają naprawdę ładnie. Pachną obłędnie mango, totalnie jakby takie świeżutkie lody mango. Omg, dobra. Jeśli chodzi o miękkość, no to one nie będą tutaj idealnie takie miękkie i ciągnące, bo jednak jest to lód i w środku on jest zamrożony. Myślę, że gdybym poczekał troszeczkę dłużej, to on pewnie by trochę się rozpuścił i to wtedy by było bardziej płynne, ale nadal nie chciałbym tego zgniatać, bo raczej te lody wypłyną z tego. W każdym razie, gryziemy i próbujemy. Wygląda ładnie. W sensie naprawdę wyglądają ładnie, patrzcie to. Taka idealna kuleczka, wszystko pięknie, jakby serio, mniami. Dobra, gryzę.
Omg. Ciasto się ciągnie. Ten sorbet w środku jest dobry. Teraz możemy spróbować sam sorbet. <laughs> Sorbet jest super, w sensie naprawdę jest pyszny. Teraz spróbujmy tego ciągnącego się ciasta. Mango. Co tu wiele gadać. Jak ktoś lubi mochi w formie lodów, to już w ogóle sztos, więc serio piąteczka. Nie mam do czego się przyczepić, jest zarąbiste. Są drogie. <laughs> Mógłbym za to ująć pół punkta, ale no nie no, w smaku jest to dobre. W każdym razie no 20 zł za 6 kawałków lodów dość dużo. I kolejna rzecz to Mandarin Cheesecake Czekolada Limited Edition. Nie znam w ogóle tej marki. Chyba pierwszy raz ją widzę. Lidlowa? Jakoś tak, nie wiem. A, tak, oni mają tu czekoladę z takim ryżem, co ja kocham. Omg, no tak, dobra. Tym razem mamy tu sernik z mandarynkami i szczerze, jak na to patrzę, to z jednej strony nie jest brzydkie to opakowanie, a z drugiej strony jakoś sernik z mandarynkami to tak jakby był sernik z rodzynkami, że totalnie mi to nie gra. W sensie serio, jakoś nie mam w ogóle ochoty tego próbować, ale zrobię to dla was, żebyście wy nie musieli. Także uwaga, otwieramy. Omg, to wygląda, jakby ta czekolada miała mnóstwo w sobie drobinek mandarynki. Patrzcie to. Wow, okej, szanuję, szanuję. Jest tu dużo mandarynki w tym, na pewno. Dobrze, boję się, Kasia. Dobra, gryzę. Trochę jakbym jadł odświeżacz do kibla. <laughs> Czuć tam mandarynkę w tym, ale smakuje to trochę jak odświeżacz do kibla, ale jadalny. Dla mnie, szczerze, 1. 1 na 5. To był błąd dzisiejszego odcinka. No dobrze, moi drodzy, w końcu przechodzimy na sam koniec, czyli do płatków Yummers z Lexi. I w ostatnim odcinku wam mówiłem, że już niedługo moje płatki w ogóle. I jak pojawiła się ta grafika w internecie, tylko bez twarzy, to dostałem masę wiadomości. Dominik, czy to twoje płatki? No więc niestety, nie są to moje płatki, ale powiem szczerze, że ta grafika tak do mnie przemawia, tak mi się podoba, że moim zdaniem mógłbym zrobić takie płatki i wyglądałyby też pięknie. W sensie serio, bardzo ładna jest ta grafika, podoba mi się ona, nie mam do czego się w ogóle przyczepić. Natomiast jeszcze to nie są moje płatki. Mam nadzieję, że jak będziemy testować słodycze z września, to wtedy już będą tam moje płatki z Yummers. Dobrze, moi drodzy, mamy dwie wersje. Tutaj jest Strawberry Milkshake, czyli wiecie, truskawkowy milkshake, tak typowo amerykańsko. Tutaj jest taki neon jak w amerykańskich restauracjach. Wszystko zarąbiście fajnie gra. W ogóle opakowania są olbrzymie, bo to jest 375 gram, poprzednie miały 300, ale jeszcze poprzednie jeszcze mniej. No i tutaj mamy drugą wersję i to jest takie bardziej Hawaii vibe. Wiecie, Lexi na Hawajach je z miski kokosowej płatki o smaku czekolady i kokosa. W każdym razie, jeśli chodzi o ten smak, no wiecie, ja za kokosem nie przepadam, więc tak trochę patrzę i nie wiem, czy chcę testować, ale zrobię to oczywiście. Jeśli chodzi natomiast o te, to jestem bardzo ciekawy, czy faktycznie będzie to smakowało jak truskawkowy milkshake, czy będzie to po prostu jak truskawka. Jestem tego ciekawy. Więc cóż, przejdźmy do testowania. Jedyne co, to jak spojrzałem na te płatki, to one bardzo mi przypomniały coś innego.
To. Ponieważ grafika samych płatków jest identyczna, jest niezmieniona w żaden sposób. W każdym razie sprawdźmy, jaki mają kolor w środku. Jak zwykle nie umiem tego ładnie otworzyć. Powiem szczerze, że nieważne jakby to smakowało, są to płatki Lexy, więc myślę, że i tak każdy będzie chciał je mieć, bo jakby nie patrzeć, Lexy jest top of the top, za co mega szanuję. Więc smak nie jest aż tak ważny, tylko że dla mnie jest najważniejszy. No, ja lubię testować, tak? Ja muszę wiedzieć, czy płacę za coś, co smakuje, czy nie smakuje. Zbierz 4 polaroidy z Lexy, w tym jeden mega polaroid w formie układanki. Mam nogę Lexy. Może w drugiej paczce będzie druga część nogi. Dobra. Słuchajcie, jeśli chodzi o płatki, to wyglądają te kuleczki na pewno na o wiele mniejsze niż są tutaj. Jeśli chodzi natomiast o kolory, no są tak jakby po prostu kontrastu im zabrakło. W sensie są bardziej wyblakłe. Na pewno nie są tak nasycone jak tutaj na opakowaniu i to widać. No ale to już raczej się przyzwyczaiłem do tego, mogłem się tego spodziewać. Tu jest jakoś dużo proszku w ogóle. Jakoś się skruszyły na dnie, dobra, nieważne. One mają te same kolory, które miały pierwsze płatki Team X, jak mi się wydaje, te od dziewczyn. Smaki były inne, ale kolory te same. Nie jest to jakiś mega intensywny smak. No są takie okej, takie zwykłe. Nie wiem, czy to jest strawberry milkshake, po prostu taka, no dobra, no, mleczna truskawka. Tak bym to nazwał. Truskawka ze śmietanką. O, tak bym to nazwał. Są okej, są chrupiące, ładnie pachną. Są dobre, ale bardzo delikatne w smaku. Tak czy siak, warto kupić dla samego pudełka, serio wygląda obłędnie. No i teraz przejdźmy do tych. Uwaga, uwaga, czy w środku dostanę drugie zdjęcie Lexy? Uwaga! Taram! O, dostałem drugą! Nie, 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 nie. No żarty. I mam kupić kolejne paczki, żeby dostać... A, dajcie spokój. <laughs> Dobra. Słuchajcie, jeśli chodzi natomiast o te, to one wyglądają o wiele bardziej jak na opakowaniu. Wiadomo, że ten biały nie jest aż tak biały jak tutaj. I jedyne co to na obrazku jest więcej tych płatków czekoladowych, a tych kokosowych jest mniej. Tutaj mam wrażenie, że jest odwrotnie. Że to jakby głównie bazą są te kuleczki, a tylko pomiędzy nimi są te pierścienie. Więc to jest jedyne, co mi się nie zgadza z tym, co jest tutaj, nie? W każdym razie jestem ciekawy smaku. Kokos i czekolada to może być dobre połączenie akurat. Ale super, ta czekolada jest tak intensywna, że zabija kokos. Dla mnie super. Wow, nie spodziewałem się, bo powiem szczerze, że te nawet mi chyba bardziej smakują niż te. Gdzie totalnie jakbym zobaczył, jakby, że są kokosowe, to normalnie bym nie kupił, gdyby nie to, że testuję. Są smaczne. Ja chyba wolę te pierścienie przez to, że one są trochę twardsze i w momencie, kiedy macie to połączone z kulkami, to jest taka różnica jakby struktury. Podsumowując, obie paczki bym chyba ocenił tak na 4,5. Jest okej, serio. Jakoś mam wrażenie, że po prostu i Jamers, i twórcy trochę mają więcej teraz jakby, że przykładają większą uwagę do tego, co wypuszczają i po prostu z każdą kolejną edycją Jamers jest coraz lepsze. Tyle. Koniec!